Halo, hej, cześć Norski, bardzo serdecznie z tej strony Xizer, witam was w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj sobotnia, no zależy, czy to w sobotę oglądacie, ale ja to wrzucam w sobotę, Phasmophobia, moi drodzy. Tak, Phasmo, dlaczego Phasmo, dlaczego nie DBD, DBD będzie dopiero, jak będzie karnet, proszę mnie nie denerwować. Nawet jeżeli będziemy mieli czekać 2 tygodnie, to poczekamy te 2 tygodnie, spokojnie, nie chcę, żeby się przejadło DBD, tak samo jak przejadło się jakiś czas temu i nie było nic na kanale, moi drodzy, tak. Także zaakceptujcie swój los, że tak powiem. I tak, gramy Phasmo. Będę miał teraz jedynki, moi drodzy, więc pewnie a nagrywki będą wrzucane ogólnie rzecz biorąc pewnie po godzinie około zawsze 16. A w któryś dzień w ogóle chyba nie będzie. Będzie, ale może później, ponieważ mam jakieś spotkanie w ogóle tam w restauracji z w ogóle uczestnikami mojej zmiany z pracy, coś takiego. Nie jestem pewien, którego to będzie, albo w środę, albo w czwartek, nie jestem pewien, także jak będzie później wtedy odcinek, to wybaczcie. Ale tak, także teraz ranki, lusterko, moi drodzy. Jest to piwnica, chyba. Czy jest to tutaj? No, raczej jest to piwnica, no dobrze, okej. Jeżeli oczywiście odcinek się spodoba, nie zapomnijcie pierdzielnąć lajkensa w górę i zostawić subskrypcji na kanale, będę bardzo wdzięczny. YouTube cofa... Okej. YouTube cofa ogólnie lajki. Niestety z... Może Teleport of Rife'a to był coś tego typu Benz? Cofa lajki z Residenta. Na ostatnim odcinku widziałem, było 6 lajkensów. Wszedłem, były 2, bądź 1 nawet. Nie jestem pewien, ale widzicie, jak YouTube bardzo mnie kocha na swojej platformie. Oni po prostu chcą, żebym z niej wyszedł, ale nie, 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 ze mną nie ma tak łatwo. Rzucił w piwni tym. W ogóle wczoraj grałem sobie, moi drodzy, taką mini Drunk Phasmo z panem Sylwiem Kingslayerem i z panem Benkiem. No, z Bankiem to tam troszeczkę, bo nie chciało mu się. I były bardzo ładne gry, naprawdę oddały fest, wam powiem. Dawno takich fajnych gierek nie mieliśmy. Mieliśmy Maret, Haja chyba 3 razy, który był mega aktywny. Naprawdę bardzo, bardzo fajne rozgrywki wczoraj się działy na moim Drunk Phasmo, takim mini, że tak powiem. On gdzieś rzuca tym, ale where is this? Tutaj on bardziej jest, czy... Zapalmy światło w tej piwnicy, tutaj wyrzućmy te itemy. Dobra, tutaj zapalmy światło przede wszystkim. W ogóle to się kameruje, tak, kameruje się, bardzo mnie to cieszy. Ręka mnie lewa boli, powiem wam, wczoraj był taki ciężki dzień w pracy, napieprza mnie ciągle teraz nawet, no nie wiem, to jest ból, pain. A to jest jednak tutaj, tak? Nie wiem, czy ja mam mało psychy, ale...
Okej. Czyli to jest jednak tutaj, okej. O, Airball Event, czyli nie Onichan. Dobrze. Warto wiedzieć, warto wiedzieć. Byłem niewidzialny w ogóle na tym lustrze, nie wiem, czy widzieliście, ale całkiem zabawne, powiem wam szczerze mówiąc. Dobra. A więc jest to jednak Garage. Iś, iś, iś. Dobrze. A zebrać itemy w takim razie. No dobra, mamy Bonera, mamy Cursed Objecta. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. No i co? Zobaczymy, zobaczymy. Troszkę tak fruuje itemami chłop, nie powiem. Wezmę sobie pil. O, ja pieprzę, to było one step closer to death. Jakbym ciągle używał lustra. A chcę jeszcze raz użyć, bo chcę zobaczyć niewidzialną swoją posturę postaci, która trzyma tylko dłońmi. No wiecie o co kaman, nie? You know what I mean, what I. Goście, dzisiaj jakaś odklejka taka, nie wiem, cieszę się, że w końcu jest weekend. Tylko i tak dzisiaj tylko, a jutro to kurde co, muszę spać szybko, no bo jakby wiecie, jedynki, nie, to... Co ty pokazujesz tutaj? Chcę się zobaczyć. O ty gnoju, teraz gdzie pokazujesz? Tutaj, oho. Dobra, on pokazuje wszystko naraz, po prostu wiemy, że to jest tutaj, okej. Jeden projektor damy tu, drugi póki co damy tu, I guess. Zgaśmy światełko, weźmy aparat, jakby się zrespił frajer. I sprawdźmy... To jest huncik. Stepuję normalnie. Nie wiem, że to jest hide spot, więc... Oho. No nie jest za ciekawie. Nie Deo, nie Tchaj. Chyba nie Rewuś. Nie Rajczu, I guess. O, o. Nasza psycha raczej znowu jest mała. Troszkę przesadzam ostatnio, przesadzam z tymi tutaj dymami. Jak nie oglądaliście ogólnie poprzedniego... Ja cię nie widzę nawet. Dobra, zrobiłem ci po prostu fotę, no. Tak off. Nie wiem, wskoczę do 4, wiadomo. Dobra, tutaj rozłóżmy może tak, co idziemy do wana. I don't give a fuck. Nie no, zgaśmy to światło, albo nie, zapnijmy drzwi i zapalmy światło, żeby było tak, wiecie. Odcinek o treści... Nie pamiętam jakiej treści, sprawdzę wam, no bo pewnie oglądacie to może jest sobota, nie wiem, no. Odcinek o treści, moi drodzy, był bardzo fajny i chciałbym go polecić. O, czegoś takiego jeszcze nie było, ale wyświetlenie cofa, ja pieprzę. Bardzo fajny odcinek z Phasmo, jeden z lepszych chyba w ogóle na kanale, był hardkorowy, więc polecam obczaić sobie tego Investigate'a. Moja psycha super ekstra odlotowa jest, widzę. Nie mamy na razie w ogóle dowodów. Spójrzmy sobie na spokojnie na kamerę. O, tylko ta mgła to nawet robi tak, że do cholery widać pieprzoną tą mgłę. No.
Aha, what the fuck is going on? Czy wy to widzicie? Ta mgła przenika dosłownie chyba przez kamerę, albo takie duchy tu są nowe, no. <laughs> Pieprze, co się dzieje? No trochę bugged chyba, co? Mam wrażenie. No tak, troszeczkę bugged, bugged, dobra. Bierzemy to. Dwa pisma ducha na razie rozstawimy. No mam psychę średnią, więc jak jakiś duch taki typu demon to zaatakuje na milion procent. Krucyfiksy możemy tam znieść, zobaczymy, czy na pewno będzie demoniasty, może, kto wie. Tylko moje spekulacje, moi drodzy. Tutaj se leży laptopik. Zapalmy światło i póki co po prostu poznośmy itemy. Jedną książkę dam tutaj bardziej, a drugą dam po tej części. Can you write something on this book, please? A EMF-a jednego rzucę tutaj, bo rzucę itemami, widzę fest. Dobra, idziemy teraz po co? Spirit Boxa? Tak, Spirit Boxa weźmiemy sobie. Spirit Boxa, UV-kę. Aparat ciągle mam w eku. Ja pieprzę, po co? Piotrze, bez sensu. No ale dobra, no pillsów już nie mamy, więc niepocieszające. Questy mam poboczne kadzidło, świeczkę, dobra. Orby. Tak, to był chyba orbik. Tak? No raczej tak, to był chyba orb, co? I projektor, what the fuck, man? Yurei, Yurei, okej, no ta psycha, ale to psycha używałem tego, to się nie liczy. To tam chyba widziałem orba, niemalże jestem pewien. Ale teraz nie chce się pojawić. Dobra, Spirit Boxa wezmę i UV-kę, tak jak mówiłem. I mi się wydaje, że trzeba po prostu kamerę sobie wziąć ręcznie i zobaczyć tam ku górze, bo naprawdę jestem... Okej, światło chyba zgasił, co? Niepocieszające. Oj, karamba, no dobra, hardkorowo lecimy, co? Can you touch the door? Tu latają orby. Nie widać nic, co za sraka po prostu. Where are you? Are you close? Okej. Hej, czyli był to yokai. Wedle moich tutaj obliczeń. Że tak powiem, szybko idę światło włączyć, bo to będzie GG zaraz. Nie wiem, no mi się wydaje, że ja rzeczywiście widziałem orbika, no. O, cholipka. Pieprzony gasi mi światło, gnój. Namen. Myślałem, że słyszę Hunta. W ogóle ciekawe, bo ja miałem wrażenie, że ona bardziej jęczy jak się jęczy, wydaje odgłosy jak kobieta. Okej, odcisków palców nie ma na milion procent. On dotknął też drzwi, tak, 100% dotknął też drzwi. Zróbmy zdjęcia na interakcję.
Jak on ma na imię? Emily, no bo to jest, a czemu on męskim głosem mi odpowiedział? What the fuck na tym spirit boxie? Dziwne. No dobra. Can you show you? A nie, mamy zdjęcie ducha, przecież mamy. Ja pieprzę, czego ja tutaj oczekuję w ogóle, ty. Dobra, uciekamy stąd, póki co. Świeczka, kadzidło. Mi się przydało zrobić publiczniaki, wiecie, o co chodzi, nie? Jak Perfect Investigate, to Perfect Investigate, moi drodzy. Okej, to, dobra, okej. Psychę mamy w miarę akceptowalne. Uwierzę w siebie i w moje tutaj, z moją taką mini spostrzegawczość, że rzeczywiście zauważyłem orba. Jak nie, no to what can I say? No jestem upo. I no, I'm bad at this game. Dobra, tak, zaliczyło się, że kadzidełko, bardzo ładnie. Bo trzy dowody w takim razie mamy, skoro tak sądzę. Can you blow this candle for me, please? Okej, stópeczki trzeba porobić. To wydropimy, bo nie potrzebujemy. Teraz tak. Świeczka, no to świeczkę zaraz weźmiemy jeszcze. Dobra, dobra, spoczko. Raczej nie powinno być to problemem jakimś mega wielkim. Weźmy te trzy świeczki od razu, wiecie? Dlaczego by nie? Zaszalejmy, no ta psycha to już jest taka, 50%, okej, no. Światła się palą w domu. Póki nie gasi, to jest okej. Powiem tak. Chyba nie ma zamiaru tego zrobić póki co, byłoby naprawdę miło z jego strony. Okej, czy on zblowjobował candla? Oczywiście, że nie zrobił tego. Dajmy tutaj, dajmy tutaj, dajmy tutaj. I chodźmy po tą zapalniczkę przede wszystkim, ale jeszcze cofnijmy się po kolejnej itemy, którą będzie sól raczej i aparat. A to sobie możemy już wziąć wieku. Aha, dobrze, dobrze, jest spoko, jest spoko, moi drodzy, jest całkiem okej. Hunt był, to było. Okej, weźmy sól i aparat, bo UV-kę tam już mamy. Ciągle nie chcę, kurde, candla tutaj zgasić nam. No ale tylko jeden jest zapalony w takiej trochę części może innej, gdzie on nie egzystuje. Się wiadomo, że w całym garażu on jest, ale wiecie, może taki jeden swój spot ma główny. Hop, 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 dobra. Więc tak, stópeczki. Tutaj, tutaj, tutaj. Can you step in the salt, please? Okej, wpieprzamy to póki co. Teraz tak. Jeden, dwa, widzę to, trzy, cztery, zdążyłem, okej, PogChamp. Zdjęć mamy, jeszcze dwa brakuje. Mamy aparat jeszcze jeden tutaj jakiś? Tak, mamy, okej. Kurde, to słyszałem. Thank you. Oj. Okej, PogChamp, jest PogChamp, mamy wszystko. Chodźmy pokazać. A, wszystko tak dosłownie wszystko, chwila. Co ja jeszcze chcę tutaj zrobić? Fajne odgłosy w ogóle chuchania, kurde, ducha.
Niech członek ucieknie podczas polowania. Man, this is bullshit, kinda. Którą mamy w ogóle... Okej, minutę, 11, no ale... Co ja tu jeszcze mógłbym zrobić? No, ucieknąć podczas polowania. Może w sumie... Czy ja chcę po to zgridować? Może chcę. Weźmy po prostu sobie dwa kadzidełka. No fajnie byłoby zrobić Perfect Investigate, co nie? O, mryga światełko, proszę państwa. Troszkę niepocieszające. Dobra, zgaśmy światło. W piwnicy, nie wiem, gdzie jest hide spot, moi drodzy, to jest też główny problem. No, w kiblu na pewno go nie ma. To <laughs> Eureko odkryłem. Czyli tu jest hide spot? Jest hide spot, dobra, no okej. Czyli musimy kierować się w stronę tamtego pokoju niebieskiego. Blue room. No dobrze. Okej. Rozmawiam sobie to dla wizji jakiejkolwiek, bo trochę daje. Hop. Hop. O. Czy zaliczy? Nie, dopiero po. On mnie widzi chyba. O, fuck off. Hide spot? Fuck, nie ma oczywiście. Mamy jeszcze jedno kadzidło. Spokojnie, panujemy nad sytuacją. Poszła chyba do piwnicy. Tupta, tupta. O! S? Zrobiliśmy to? Haha, oczywiście, że tak, dobrze. Opłaca, ale kurde, no tam za wolno, za wolno, kurde. Szybko się zrespiła bliżej niż myślałem ogólnie. Elegancko, moi drodzy, Perfect Investigate. Mamy 3, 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 moi drodzy, elegancko. No i wedle mojego tutaj zdania. Tak, są to orby, dobra, jednak mam wzrok, kurde, całkiem pozytywny i całkiem mocny, że tak powiem. Nice, bardzo ładnie. Perfect Investigate sobotni, moi drodzy. No chyba, że wy to oglądacie w inny dzień, jak już mówiłem, z rana. Z rana? Z początku odcinka, ale to już wasza wina, że oglądacie innego dnia, tak? Nie moja. Był to Yokai Yokai, oczywiście 385 dolarów, bo jeszcze tutaj jakieś questy poboczne, jocie chrupia. Tysięczny level ponad, bardzo ładnie, moi drodzy. No i to, no i to. Mam nadzieję, że odcineczek się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie pierdzielnąć lajkensa w górę. Jutro chyba wrzucę może Residenta, zobaczę, jak to z czasem będzie troszkę. Na pewno po pracy tam, jak będę wracał, to sobie myślę, że Residenta zawsze pierdzielnę i nagram, bardzo będzie fajnie, myślę, z tego powodu. Nie wiem, co ja pieprzę w ogóle, ale czekajcie, zagram sobie w Jengę. Teraz może ten. O, no dobra, ta Jenga jest nieprawdziwa. Kończę to, moi drodzy, mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie pierdzielnąć lajka i subskrypcji na kanale, jeżeli interesuje was taki kontencik DBD, którego na razie nie ma, ponieważ nie ma archiw, dlatego spokojnie wrócą, chill the fuck down, guys. Po prostu nie chcę grać, zdobywając tylko blood pointy i rangę, na której i tak mi nie zależy, bo to, że mam akurat rangę Iridescent 3, nie tryhardowałem, tylko nabijałem to w sposób bardziej zabawny, ponieważ pan Kaflak, którego bardzo pozdrawiam, pan Kickslayer, którego również pozdrawiam, po prostu wymyślali mi buildy na różnych surwach, na różnych killerach i my sobie tymi buildami graliśmy. A że wychodziły zawsze zazwyczaj po 4 kile, no to w taki sposób mam Iridescent 3 rangę. A także spokojnie DBD wróci, tylko potrzebuję czasu i tego, żeby najzwyczajniej na świecie był nowy tom. Także tak, będzie, moi drodzy. No i co, ja kończę, trzymajcie się do następnego. O, i za niedługo wyjdzie Sons of the Forest, to będzie ostro ogrywany na kanale, tego możecie się spodziewać. Także no, ja się mogę doczekać osobiście. Ja się z wami żegnam, życzę wam miłego wieczorku, albo dzionka, albo poranka, albo nocy, zależy o której godzinie to, moi drodzy, oglądacie. Także trzymajcie się do następnego. Dziękuję, że jesteście i papa.